Tak przywitany na Politechnice Poznańskiej został Sławosz Uznański-Wiśniewski. Po swojej misji kosmicznej astronauta ruszył w ogólnopolską trasę technologiczno-naukową Ignis Polska Sięga Gwiazd, podczas której spotka się ze studentami i uczniami we wszystkich 16 województwach.
Mam nadzieję, że te spotkania zainspirują ich do tego, żeby podążać ścieżką techniczną, naukową, medyczną i budować swoją karierę w przyszłości. No i mam nadzieję, że te spotkania ze studentami mi dają bardzo dużo energii do działania. Ja uwielbiam interakcje ze studentami, uwielbiam rozmawiać o technologii. Mieliśmy okazję porozmawiać z kółkami naukowymi.
Najpierw podzielenie się swoimi wrażeniami z misji kosmicznej, następnie wykład, a potem możliwość zadawania pytań. Taki był przebieg spotkania z astronautą. Zapytani studenci nie kryli swojego zadowolenia.
Spotkanie było na pewno bardzo inspirujące. Jako młodzi, aspirujący naukowcy jesteśmy pewnie obydwoje pod dużym wrażeniem tego, jak daleko Sławosz zaszedł w ramach swojej dziedziny.
Ja chciałbym być badaczem w dziedzinie fizyki kwantowej wielu ciał, więc te projekty badawcze, które były tu omawiane, nie są może do końca z mojej branży, ale wielkie wrażenie na mnie zrobiło to, jak złożone są te projekty i jakie wymagają współpracy bardzo dobrze zorganizowanej.
Bardzo inspirujące było całe wydarzenie. Mimo że tutaj zebrało się dużo ludzi z różnych wydziałów, były tutaj tak wydziały architektury, na przykład tutaj właśnie my za znajomymi jesteśmy z architektury.
Sławosz Uznański-Wiśniewski to dopiero drugi Polak w historii, który był w kosmosie. Pierwszym był nieżyjący już Mirosław Hermaszewski. Jego misja odbyła się 47 lat temu. Kiedy możemy spodziewać się następnego Polaka w kosmosie?
Mam nadzieję, że no, raczej będziemy mówić o kolejnej misji kosmicznej w perspektywie 5 lat, a nie 50. I mam nadzieję, że również zagościliśmy w tym gronie i astronautów, i również polskiego przemysłu kosmicznego w gronie tych krajów najbardziej technologicznie rozwiniętych i też zagościliśmy w tym miejscu na stałe.
Polski astronauta spędził w kosmosie 20 dni. W trakcie misji przeprowadził 13 eksperymentów. Dzisiaj na Politechnice zostały omówione dwa z nich. Jeden dotyczył zainstalowania na Międzynarodowej Stacji Kosmicznej sprzętu, przy tworzeniu którego swój udział miała Politechnika Poznańska.
Pan doktor jest mecenasem naszych dwóch ważnych projektów. ESA Spaceship to są staże dla studentów i doktorantów i ESA Philab, czyli to jest inkubacja technologii, więc współpracujemy. Może nie bezpośrednio, ale wiadomo, że była misja, która była najważniejszą i dzisiaj, i nie tylko dzisiaj rozmawiamy o tym, jak w przyszłości działać, jak rozbudować kampus Kąkolewo i Politechnikę Poznańską pod nowoczesne technologie.
Pewne jest, że Sławosz Uznański-Wiśniewski zawita do Poznania ponownie w 2027 roku. Wówczas stolica Wielkopolski będzie gospodarzem Międzynarodowego Kongresu Astronautycznego. Kamil Kwiatkowski, Puls Dnia.